Elo, co tam?
Czekamy, aż wreszcie opowiedzą, jakie są sekcje festiwalowe.
Czyli nie wiecie nic o żadnej.
Nie no, już trochę wiemy, ale, ale chcemy się dowiedzieć więcej.
Czym chciałabyś y, najfajniejszą ulotkę?
Tak.
Od trzydziestego drugiego festiwalu do sekcji sekretariat mogą należeć również mężczyźni. Co was skłoniło do tak kontrowersyjnej decyzji?
Uznałyśmy z, wspólnie z Marysią, moją wspaniałą partnerką, z którą prowadzimy, znaczy partnerką nieżyciową, chociaż nigdy nie wiadomo. E, <laughs> uznałyśmy, że w tym roku musimy przerwać to tabu, że tylko dziewczyny są w sekretariacie i że to tylko dziewczyny są w stanie pisać maile i załatwiać lokale, bo to jest totalna nieprawda.
Masz ochotę na jakieś reporterskie ćwiczenie? A y, spodziewacie się wysokiej męskiej frekwencji na naborach?
Na pewno na to bardzo liczymy.
Tego w takim razie wam życzymy. Dziękuję.
Dziękuję uprzejmie.
Działa rzutnik. Janek, jak oceniasz z perspektywy trzecioklasisty, człowieka doświadczonego, ale i znanego reżysera teatralnego, przebieg y, tegorocznych lekcji festiwalowych?
Znaczy, powiem ci tak, Karola. Yy, s...
Światełka!
Dzień dobry. Ja mam do pani takie pytanie. Czy uważa pani, że przyjęcie konkurencyjnego reportera do naszej sekcji stanowi dla pani jakieś zagrożenie?
Przepraszam bardzo, dlaczego transmisja przeprowadza wywiady z transmisją? Jakby to jest niedopuszczalne w ogóle.
Festiwal.
Nie, jak wam się podobało? A może wcale wam się nie podobało?
Sami, sami bardzo uroczy ludzie, więc bardzo kusi, ale już mam stres i chcę się bardzo dostać i boję się, że się nie dostanę. I będzie mi przykro.
Na kamerze.
Uśmiechnij się ładnie. Proszę, uloteczkę trzymaj, ale przy uloteczkę. O, pokaż mnie.
Nie, nie, ale to jeszcze raz gest wręczenia, od nowa.
Znaczy utwierdziłem się po prostu w przekonaniu, że ta szkoła jest w stanie jakby integrować ludzi na wielu poziomach, na tak wielu poziomach. Mogę już iść?
Udało się? Wszyscy byliście śliczni i kolorowi, o mój Boże!
Czy to jest spina A Q versus transmisja?
Nie, no to nie jest żadna spina. Silni się utrzymują, a słabi uciszają mikrofony.